Kanale. To pierwszy mój odcinek na moim kanale. Poczekajcie, o, witajcie na moim pierwszym odcinku na moim kanale. Teraz sobie gramy w Zombie Tsunami. Okej, zaczynamy. Sorry, tak cicho muszę. <clears throat> Trochę. O nie! Skoczek. Balon! Biorę. Mam. Teraz człowieka sobie zjem. Następna. Szybki skoczek. O nie! Prawie spadłem. Ua! O, nie. Ale to było dziwne. O nie. To nie. Nie, balonik. O nie! Jaki fart. O, dużo. Autobusik mogę. Dlaczego? Czy tam była jedna osoba? Potwór. Wiedziałem. O czołgu. Bój się mnie. Nic to na was nie działa. No. Dawno. To mój pierwszy. To mój kanał, no, nowy. Dopiero, ale szybki jestem. Speedrun. Oh no. Przeskoczę to. Pyk. Udało się. Perfekt. No, o nie, wiem. Wiem, jak to grać, bo kiedyś grałem 2 lata temu. Wiem, jak to się gra, bo ja grałem 2 lata temu. No i już jeden mis. Znowu. O nie! O, no. Niam. O nie. O, 10! 8 plus 2 to jest... 8 plus 2 to jest właśnie 10. Chłaja. Balonik. Pyk. Ale jestem ninja. Oj, ło! Ale fart. O nie! Pół osób! Nie! <laughs> Co się dzieje? Ta mapa jest nie no... Marna. Hop. To jest szybkie! O nie! To jest dalej jedna runda. O nie! Prawie czołg. O, dodatkowe. Nie, nie, nie! O. Zniszczyło! Nie dam rady. Z takim nie... Prawie przegrałem. Ile ja to gram teraz? Już 3 minuty odcinka minęły, ale mam łeb.
Ciągle latam. Śmietnik, sorry. O! Nie, człowiek. Prawie. O nie, nie, nie! Ło! To jest speedrun! Nie, nie zdążyłem. Nie! Ło! A! A! Hop! I co? Co jest? Ja myślę. To jest za szybkie. Już 4 minuty minęły, a to i dalej ta sama runda. 4 minuty. Co jest? Nie, ja pobiję rekord mój. Pobiję rekord. Easy. A co mi? A, nie! Dwoje! Potwór leci. Ale jestem piękny. A, nie! Uff, jeden. Wow! Odrosła mi główka. Jeden! Nie! Wow! To tylko jeden. To jest jeden! Tylko... O nie, dwa, nie! A, prawie już prawie 5 minut odcinka. Pobiłem rekord mój. Wow, ile hajsu. Milion. Milion hajsu. Wezmę to. Teraz. Wszystkie mózgi. To jest już prawie... Nie. Okej. Mam 2000 hajsu. Nie, nie, robię cięcie szybkie. Okej, jestem. O, jaka długa ta mają. Wy musieliście czekać, nie wiem, dwie sekundy. A ja musiałem 10 sekund czekać. Nawet 11 sekund. Niam, niam. 6 minut. 4. To jest moja maksymalna liczba. Hop. A! Nie! Mi król.
O nie, mój. O, król może zniszczył. Co jest? Ja to ominąłem. Nie! Niech to. O. Z góry. Mogę zniszczyć. Naprawdę dwie osoby? O, ninja! Huaja! <laughs> Sorry, ja w ogóle ten tak ciągle. Huaja! Mogę zbierać ciągle. Nie, nie, nie! Samolociku! Nie strasz mnie. Tu już samolot się zaczyna. Ja mam ich milion. Ninja. Już nie jestem ninją. Fajnie było być ninją przez 24 godziny. O! Co jest? Co ja myślę? O nie! Ui, ui, ui! Nie, nie! Aaa. Poczekajcie, to będą dwie gry, to ja zrobię dwie gry. Krótka przerwa. Okej, jestem. Gramy dziś teraz Amogus. Among Us. Amogus. Akcept. 2 godziny później. Nie! Cięcie! Już!